W Białymstoku jest multum barów, tanich obiadów też, czy tanich przekąsek. I chodzą wszędzie i mimo wszystko chodzą, próbują, smakują, bo każdy z nas lubi coś dobrego zjeść, prawda? Ziemniaczki, surówka, no gdzieś 8-10 z ziemniaczkami, z surówką, schabowy kosztuje. Poza tym wystarcza, na przykład wystarczają naleśniczki z serem, czy naleśniki z jabłkiem, czy dwa paszteciki i surówka. Przykładowo to jest rząd wielkości 3, około 3,50 i to już jest obiad. Dwa takie pasztety z pieczareczkami i suróweczka. Są klienci, którym to wystarczy.
Takich zestawów oczywiście, bo te właśnie najbardziej są u nas chodliwe, to zestaw zwykły taki z dnia codziennego, prawda? To jest zestaw na przykład w cenie 9 zł. To jest kotlet mielony, ziemniaki, surówka z kapusty pekińskiej i kompot. To jest taki zestaw, który naprawdę cieszy się powodzeniem. Z jarskich potraw mamy również też w zestawie krokiety są z kolą plus surówka. Taki zestaw kosztuje 5,90.
Typowy obiad w Podlasiu, który możemy zaproponować naszym konsumentom, kosztuje około 10 zł. Oferta jest pełna i każdy znajdzie coś do siebie. Zarówno kotlet mielony, kotlet schabowy, jest również bigos, są dania jarskie. Paszteciki z pieczarkami, paszteciki z ryżem. Zapraszamy m.in. na naleśniki z serem, naleśniki z jabłkiem, pierogi z jagodami. W zestawie możemy wybrać do tego śmietanę z owocami.
Dzisiejsze danie dnia.
Ogólnie mamy codziennie dwa różne zestawy przygotowane. W dzisiejszym zestawie jest przygotowana biała kiełbaska lub szaszłyk. Tańszy zestaw kosztuje 6,50, droższy kosztuje 8 zł.
A jakieś danie jarskie?
Naleśniki z serem, pierogi z serem lub placki ziemniaczane.
Ludzie się tym interesują? Jest.
Jak najbardziej się interesują, zainteresowanie jest raczej duże. Od godziny 10, kiedy otwieramy, mamy ruch.
A jacy ludzie przychodzą?
Główną grupą ludzi, którzy do nas przychodzą, są studenci, ale zdarzają się również całe rodziny na obiad przychodzące z dziećmi. Wracają z parku, zachodzą, również odwiedzają nas.
Czyli można tutaj zjeść tanio, szybko, tak?
I taniej, szybko i przyjemnie.